Teatrzyk Poziomka przedstawia Bajeczka wielkanocna. Wiosenne słońce tak długo łaskotało promykami gałązki wierzby, aż zaspane wierzbowe kotki zaczęły wychylać się z pączków. Jeszcze chwilkę, mruczały wierzbowe kotki. Daj nam jeszcze pospać, dlaczego musimy wstawać? A słońce suszyło im futerka, czesało grzywki i mówiło: tak to już jest, że wy musicie być pierwsze, bo za parę dni Wielkanoc, a ja mam jeszcze tyle roboty. Gdy na gałęziach siedziało już całe stadko puszystych kotków, słońce powędrowało dalej. Postukało złotym palcem w skorupkę jajka. Puk, puk! I przygrzewało mocno. Stuk, stuk! Zastukało coś w środku jajka i po chwili z pękniętej skorupki wygramolił się malutki, żółty kurczaczek. Słońce wysuszyło mu piórka, na głowie uczesało mały czubek i przewiązało czerwoną kokardką. Najwyższy czas, powiedziało. To dopiero byłby wstyd, gdyby kurczątko nie zdążyło na Wielkanoc. Teraz słońce zaczęło rozglądać się dookoła po łące. Przeczesywało promykami świeżą trawę, aż w bruździe pod lasem znalazło śpiącego zajączka. Złapało go za uszy i wyciągnęło na łąkę. Już czas! Wielkanoc za pasem, odpowiedziało słońce. A co to by były za święta bez wielkanocnego zajączka? Popilnuj kurczaczka, jest jeszcze bardzo malutki, a ja pójdę obudzić jeszcze kogoś. Kogo, kogo? Dopytywał się zajączek, kicając po łące. Kogo, kogo? Popiskiwało kurczątko, starając się nie zgubić w trawie. Kogo, kogo? Szumiały rozbudzone wierzbowe kotki. A słońce wędrowało po niebie i rozglądało się dookoła, aż zanurzyło złote ręce w stogu siana i zaczęło z kimś rozmawiać. Wstawaj, śpioszku, mówiło. Baś, baś, już czas, baś, baś. A to coś odpowiedziało mu głosem dzwoneczka. Dzeń, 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 dzeń. Zajączek z kurczątkiem wyciągali z ciekawości szyję, a wierzbowe kotki pierwsze zobaczyły, że to coś ma śliczny biały kożuszek i jest bardzo małe. Co to, co to? Pytał zajączek. Dlaczego tak dzwoni? Piszczał Kurczaczek. I wtedy słońce przyprowadziło do nich małego baranka ze złotym dzwonkiem na szyi. To już święta, święta, święta! Szumiały wierzbowe kotki, a słońce głaskało wszystkich promykami, nucąc taką piosenkę. Wielkanocny poranek dzwoni dzwonkiem baranek, a kurczątko z zającem podskakują po łące. Wielkanocne kotki, robiąc miny słodkie, już wyjrzały z pączka, siedzą na gałązkach. Koniec. Wystąpili Słoneczko, wierzbowe kotki, czyli bazie, kurczaczek, zajączek i baranek. Dzień dobry, borówki. Podobało Wam się przedstawienie? Mam nadzieję, że tak. Czy ktoś pamięta, jakie postacie wystąpiły w przedstawieniu? Zaraz zobaczymy, kto zgadł. Słoneczko, wierzbowe kotki, czyli bazie, kurczaczek, zajączek i baranek. Te postacie to tak zwane symbole wiosny i Wielkanocy. A to znaczy, że kiedy mówimy o Wielkanocy, to któryś z nich zawsze przyjdzie do głowy. A teraz opowiem Wam troszeczkę o każdym z nich. Baranek to chłopczyk owieczka. Ma biały, puchaty kożuszek i jest symbolem Pana Jezusa, który umarł, ale później wrócił do życia i właśnie dlatego świętujemy Wielkanoc. Kurczaczek wykluł się z jajka, czyli dopiero się urodził. Jest więc znakiem nowego życia. Kurczaczki są zazwyczaj żółte, malutkie i puchate.
Zajączek. Nie mylić z królikiem, bo zajączek mieszka na łące i polu, a królik w gospodarstwie. Zajączek też jest puchaty, ma mały, okrągły ogonek i długie uszy. Zajączek pojawia się w imieniu wszystkich zwierzątek, które budzą się na wiosnę, kiedy robi się ciepło. Za to bazie są symbolem budzących się roślin, ponieważ są jednymi z pierwszych roślinek, które na wiosnę budzą się. Bazie to takie gałązki wierzbowe z małymi szarymi kulkami, które właśnie nazywamy kotkami. Za to żółte, okrągłe słoneczko symbolizuje nadejście cieplejszych wiosennych dni. I miejmy nadzieję, że właśnie takie dni nas czekają na święta. A na dzisiaj już żegnamy się. Do widzenia!